Cześć, w kolejnym opowiadamy. Upalny lipcowy dzień, piękny i piękny kontener w takiej troszeczkę innej niż zazwyczaj wersji, to znaczy bez kabiny sypialnej, a ze spojlero-schowkiem tak zwanym. Czyli to, co widzicie nad kabiną samochodu, to jest schowek na drobne rzeczy kierowcy. Kontener otwierany hydraulicznie. Już zademonstruję, jak się to odbywa. Mamy pilota, jasno opisane funkcje i lecimy sobie z klapą do góry. Drugą stronę i tył już wcześniej otwarłem. Coś długie nam się robią te filmiki. Kontener w tej formie już widzieliście, prezentowaliśmy już kilka sztuk. Dorzuciliśmy tym razem sygnalizację otwartych boków, pomarańczowe światełko, pełne słonko dzisiaj, a mimo to jest dobrze widoczne z odległości już takiej, gdzie stoją, gdzie jadą samochody, 5-10 metrów. Światło jest widoczne. Z nowinek, które tutaj dorzuciliśmy, jest światło ambiente wewnątrz kontenera z możliwością zmiany kolorów. To pokażemy na ujęciach nocnych. Oczywiście sygnalizacja, tam widzicie czerwoną lampkę z czerwonym paskiem na samym końcu. Sygnalizacja, że samochód nam dojechał do końca, do przedniej ściany, do bezpiecznego miejsca. Uchwyty do kół przewożonych. Mega szuflada, skrzynka techniczna obok. No i cóż, lecimy z załadunkiem samochodu. Nadal nie dorobiliśmy się sportówki, więc musimy zaprezentować wjazd naszym Levante. O, mamy, zapaliła się sygnalizacja, czerwone światło, czyli dojechaliśmy do bezpiecznej odległości, żeby samochodu nie uszkodzić o wsporniki do kół. Mamy jeszcze sporo zapasu tutaj, takie 15 cm. Lampka kontrolna się świeci, kierowca wie, że ma się już zatrzymać. Wygodny dostęp do samochodu, do spinania, ale również do prezentacji tego auta na jakichś eventach, zlotach, czy po prostu klientowi.
Bardzo wąskie tylne słupy w kontenerze. Zobaczcie. One powodują, że mamy do dyspozycji 2 metry 40 centymetrów pomiędzy słupami. Nawet na rozłożonych lusterkach z dużym suwem żaden kłopot, żeby kierowca wjechał, nie musi się obawiać, że coś uszkodzi w trakcie załadunku pojazdu. Oczywiście jednolita rampa bez żadnych elementów konstrukcyjnych, czyli też nie mamy ryzyka, że w trakcie wjazdu koło na przestrzeni na rampie nam o coś zawadzi, koło czy też czasami i podwozie. Wersja, tak jak powiedziałem, troszeczkę dla nas nietypowa, aczkolwiek mieliśmy już od czasu przyjęcia zamówienia na ten kontener, mieliśmy już kilka zapytań właśnie o kontenery bez kabin sypialnych. Oczywiście tu atutem jest większa ładowność, to nie czarujmy się. Kabina sypialna swoje waży. Jako pojazd bazowy możemy wtedy przyjąć Iveco Daily z rozstawem 4,75, a nie 5,10. Więc tak naprawdę kilogramy zyskujemy w każdym miejscu, i na ramie, i na pojazdu bazowego, i później na elementach konstrukcyjnych, które my musimy dokładać. No i na samej kabinie. Był wjazd, to jeszcze sobie zrobimy zjazd samochodu. O, zobaczcie, tu teraz widać, jak dużo miejsca mamy obok słupów. Kierowca nawet przez moment nie musi się zastanawiać, czy gdzieś nie zawadzi, a Levante to już jest kawał samochodu. Oczywiście prześwitu na trapach tutaj nie będziemy akcentować, no bo to jest SUV, więc tu żadne osiągnięcie, ale pokażę Wam o w ten sposób. Jest naprawdę bardzo łagodny kąt. Myślę, że 99% samochodów wejdzie bez żadnych kombinacji. O, nasz stick postanowił powtórzyć wjazd. No to lecimy z nim. Patrzymy sobie na sygnalizację. Jest sygnalizacja, zatrzymujemy się. Z tej perspektywy takiej bardzo niskiej jeszcze Wam nie pokazywaliśmy. Zabudowane boki od początku do końca. Tu jest skrzynka techniczna, w której mamy dodatkowe sterowanie. Oczywiście dajemy dwa piloty bezprzewodowe. Tu je widzicie. Natomiast gdyby te piloty zaszwankowały, to kierowca ma możliwość jeszcze wysterowania za pomocą wyłączników elektrycznych umieszczonych na stałe w skrzynce technicznej. Mega szuflada NPS-u.
Solidne rygle, miejsce na kanisterek 10 litrów, na pasy, na dodatkowe ultralekkie trapy. Spróbujemy się wyciągnąć, zobaczcie. To jest ten nasz leciutki trap, który w pewnych okolicznościach może się przydać. On się oczywiście też mieści w szufladzie bez problemu, komplet dwóch sztuk. I teraz przejdźmy do spojlero-schowka. O co tutaj chodzi? Otwieramy drzwi. Właz jak do tradycyjnej kabiny dachowej, ale pomysłem nie było tutaj umiejscowienie kierowcy w środku, tylko tutaj mamy pokaźny schowek na drobiazgi kierowcy. Można powiedzieć po co? Ano po to, żeby wykorzystać pustą przestrzeń, która jest, gdyby był tylko spoiler, no to tu mielibyśmy dach, taki zbiornik na wodę deszczową, a tak mamy w pełni zamkniętą przestrzeń z możliwością wykorzystania na ubrania, na czyste jakieś tam, nie wiem, torby, na drobiazgi potrzebne w trakcie eksploatacji pojazdu. Z zewnątrz ten spojlero-schowek też pozwala nam na optymalizację oporów, minimalizację oporów powietrza tak naprawdę. Mamy fajne, szerokie owiewki schodzące do samego dołu, łączące się z zabudowami międzyosiowymi. Zabudowany próg z Iveca, no i oczywiście spoiler akcesoryjny, jak w większości naszych realizacji. Piękny jest ten kolor. Pierwszy raz jest taki u nas. Bardzo ładnie się prezentuje w słoneczku. Lewa strona samochodu, zabudowany bok, przyłącze elektryczne na 230 V, dlatego że tu stosujemy we wszystkich kontenerach ładowarki z 230 V do akumulatorów dodatkowych podtrzymujących czy tam zasilających oświetlenie to ambiente w kontenerze, ale nie tylko. Oświetlenie ostrzegawcze, oświetlenie robocze kontenera, ogrzewanie postojowe, lodówka, jeżeli występują w danej kompletacji, to wszystko zasilamy z dodatkowego akumulatora ładowanego z 230 ładowarką w trakcie postoju lub oczywiście w trakcie jazdy z alternatora samochodu. Ryglowanie ważna rzecz.
Tylna klapa, ale również boczne. One są ryglowane hydraulicznie. Chodzi o bezpieczeństwo w trakcie jazdy, ale również o zabezpieczenie przeciwkradzieżowe. Zaraz Wam zademonstruję, jak te rygle działają. Pilocik, kłódka zamknięta, kłódka otwarta. Naciskamy na otwartą kłódkę, rygiel się przesunął i w tym momencie mamy wolny dostęp do otwierania boków i tyłu. Zamknięta kłódka, cyk do góry, szybciutko to się wszystko odbywa. W sposób pewny mamy zabezpieczony kontener na czas postoju czy na czas jazdy przede wszystkim. Z tyłu kamera. Z przodu na przedniej ścianie też widać kamerkę. Tylna oczywiście pozwala, ułatwia manewrowanie. Przednia z wyświetlaczem w lusterku umożliwia kierowcy obserwację, czy samochód przewożony, czy coś się generalnie w kontenerze nie podziało nieprzewidzianego. Tu widzimy jeszcze lampy te ostrzegawcze, pomarańczowe z bliska. W tej chwili są wyłączone, mamy podłączany kontener. Odblokowałem i lampy się automatycznie, te pomarańczowe, uruchomiły. Nagramy jeszcze obsługę całości otwierania kontenera. Pilot w ręce i lecimy z tylną klapą. Dobra, zatrzymam w tym miejscu. Na powierzchni mamy lampę ostrzegawczą, tak jak na windach. Trap ten wbudowany w pokład jest na roleczce, więc on idzie naprawdę leciutko. Zobaczcie, jednym palcem to ciągnąłem. Jadąc na hoverboardzie, opuszczę go do dołu całkiem. Ok. I lecimy teraz z podnoszonymi bokami kontenera. Konstruując ten kontener, kładliśmy nacisk na komfort użytkowania, ale też na optymalizację pod względem prezentacji przewożonego samochodu. Tu po otwarciu mamy widoczny cały samochód, zawsze, niczym nie przesłonięty.
Mamy daszek chroniący nas przed, no dzisiaj słoneczkiem, przy złej pogodzie przed deszczem, śniegiem. Tym razem na filmiku nie uda nam się zaprezentować Wam tego waloru, no ponieważ lato mamy piękne. No ale można to sobie łatwo wyobrazić. Kierowca, pracując wokoło samochodu, przypinając czy wykonując inne czynności, ma zawsze dach nad głową, więc nie moknie, nie pada mu za kołnierz. Komfort pracy wyjątkowy. Oczywiście wrzucimy też sceny nocne i to za momencik dorzucimy do filmiku. I otwieramy naszego boksa jednocześnie bok i tył. I tak jak Wam mówiłem, możemy sobie zmieniać kolorystykę. O, tu teraz fajnie widać te lampy ostrzegawcze na bocznej klapie. Zmieniamy kolorystykę na czerwoną, zieloną, żółtą, niebieską i wszystkie odcienie według potrzeby. Odpalimy sobie jeszcze tylne światła robocze. O, pięknie. I otworzymy ostatni, drugi bok kontenera. Mamy samochód przygotowany praktycznie do ekspozycji nocnej. Jeżeli chodzi o taką prezentację wstępną, chyba wszystko pokazałem. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie, postaramy się odpowiedzieć.